Cześć, witam ponownie na kanale Spróbujemy. A jeśli spróbujemy, to spróbujcie dzisiaj ze mną zrobić fantastyczną babkę warzywną, warzywno-jajeczną. A dlaczego babkę? Ponieważ zrobimy ją w takiej blaszce do pieczenia ciast. Tak więc zaczynajmy temat. Do gotującej się osolonej wody wsypuję mieszankę warzywną. U mnie groszek z marchewką. Teraz gotuję do miękkości. No, zajmie to około 10 minut. Oczywiście studzę i działamy dalej. A do drugiego garnka za chwilę wstawiam wodę i gotuję jajka. Mieszankę mam ugotowaną, mieszankę warzywną, już sobie przestygła. Jajka ugotowane, obrane, tak więc działajmy dalej. Teraz kroję w drobną kostkę 200 g wędlinki drobiowej. Wędlinę przekładam do składników i od razu ścieram sobie jedno jajko. Jajko ścieram na tarce jarzynowej. Dosypuję kukurydzę i do bulionu, u mnie bulion warzywny, dodaję żelatynę. 4 łyżki żelatyny. Wiecie, no coś nam musi to skleić. Także tutaj tego składnika nie unikniemy. I teraz dobrze wymieszajmy. U mnie bulion delikatnie letni. Nie jest gorący, ale tak, żeby po prostu żelatyna się rozpuściła. I to odstawiam. I od razu działam z jajeczkami. Jajka kroję na ćwiartki. Mam tutaj 5 jajek. Wiecie, wszystko zależy od naszej inwencji twórczej. Jak to zrobimy? Wiecie, tutaj wszystko zależy tylko od nas. Ja po prostu będę układał jajka w tych zagłębieniach, które tutaj są w tej blaszce. Zależy, jaką mamy blaszkę, jak chcemy to zrobić. Wiecie, również składniki, które tutaj dodajemy, mogą być różne. Może to być fasolka. Bardzo fajnie się sprawdza, jak do tego przepisu. Tak jak mówię, kto co lubi. Teraz do tych warzyw, które tutaj mam, dodaję 5 łyżek majonezu. Takie porządne 5 łyżek.
I od razu zalewam bulionem. I teraz dobrze to wszystko wymieszajmy. Wiecie, ja tutaj nie dodaję soli, nie dodaję pieprzu, ponieważ ten bulion sam w sobie jest słony. Także tutaj z tymi przyprawami uważajmy. No chyba że zamiast bulionu użyjecie wody. Mieszanka wymieszana i za chwileczkę układamy w blaszce. Skoro wszystko mamy przygotowane, całe składniki, działajmy dalej. Ja tutaj blaszkę mam wyłożoną folią spożywczą. Wiecie, o niebo lepiej jest to oderwać później. Chociaż zazwyczaj tego nie robię, no ale no różnie to bywa. Czasami się ta sałatka rozwarstwia, tak więc lepiej sobie wyłożyć folią. I co teraz? Mam tutaj pieczarki, oddzieliłem sobie tutaj troszeczkę większe, tu mniejsze. Tymi mniejszymi wykładam spód blachy. Jeśli ta sałatka, oczywiście nie może tutaj zabraknąć tego smaku, smaku pieczarek. Niesamowicie podkreślą smak tej sałatki. I ja już te pieczarki, które tutaj mam, delikatnie przeleję sobie właśnie tą mieszanką, tak żeby tylko zakryć te pieczarki. Teraz na tą mieszankę wykładam jajka. Wiecie, tutaj, tak jak mówiłem wcześniej, inwencja twórcza dowolna. Jak kto ułoży, tak będzie miał. Ja to robię tak. Przypuśćmy 4 i ponownie zalewam mieszanką. I na kolejną warstwę lądują marynowane pieczarki, które układam w każde zagłębienie blaszki. No oczywiście wszystko w zależności, jaką my tą blaszkę mamy. I ponownie zalejmy te pieczarki tą mieszanką warzywną. Delikatnie, tak żeby je tylko przykryć.
Będzie coś fantastycznego, kolorowego na stół wielkanocny. Sałateczka idealna. Skoro mam wyrównane, teraz układam jajka białkiem na zewnątrz. No skoro mamy taką blaszkę, no oczywiście jeśli macie inną, możecie sobie ułożyć żółtkiem na zewnątrz. No chociaż to żółtko lubi czasami wypadać. I teraz pozostaje to tylko zalać mieszanką warzywną. Wiecie, tutaj ilość składników, tych jajek, ogólnie składników, no jest uzależniona od blaszki, jakiej użyjemy. Ja mam blaszkę 1,7 litra, tak więc to jest na tą blachę. O, zobaczcie, coś niesamowitego. Teraz pozostaje to tylko wyrównać i za chwileczkę babka albo sałatka ląduje w lodówce. Dobrze, ja już wstawiam do lodówki na całą noc. Tak więc widzimy się za chwilę. U Was za chwilę, u mnie za kilka godzin. No i minęła cała noc. Ta babka, sałatka fantastycznie stężała. Teraz najważniejsza chwila. Oby wszystko się udało. Zobaczcie, jak ona wygląda na zewnątrz. Fantastycznie. Te pieczareczki. Coś niesamowitego. Na pewno jest przepyszna. Tutaj jeszcze mam folię. O właśnie tak. Dlatego nam jest potrzebna folia, ponieważ tak to by się przykleiła do tej blaszki. No chociaż gdy ją przelejemy zimną wodą, wiecie, ona się nie przykleja, ale czasami coś się może zdarzyć. Teraz rozkroję, pokażę Wam, co wyszło w środku.
Zobaczcie. Zobaczcie. Istna poezja. No i oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie spróbował. Zobaczcie. Wygląda niesamowicie. A jeśli chodzi o smak, fantastyczna. Jeszcze spróbuję od strony pieczarki. Te marynowane pieczarki robią naprawdę niesamowitą robotę. Podkreślają smak niesamowicie. Jak dla mnie coś niesamowitego. Tak więc, kochani, jeśli się podobało, działajcie. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia. A ja tradycyjnie idę zajadać. No oczywiście tutaj babka bez kawki. Poezja.